Witam na kanale po krótkiej przerwie. Patrzcie, nasz nowy piesek, nie wiem, czy go widzieliście już. Pewnie na TikToku tak, ale tutaj o, na YouTubie chyba jeszcze nie. Nasz nowy piesek, Budyń go nazwaliśmy. Tak, jest to kangal turecki. Patrzcie, ma dopiero dwanaście tygodni, już jest taki duży. Będzie jeszcze większy, jeszcze większy. Ty co, Jager, zazdrosny jesteś? Zazdrosny jesteś tutaj po dupce? O, no tak, tak, wszyscy się cieszą, dobra. Już, bo ty gryziesz, koniec. No, idziemy nakarmić koniki. Już, już, bo mi się pod nogi pchasz. Budyniu. O, troszkę syf. Oj, tak, Iwej. Ale to tu nic. No nic, no nic. Iwej, nie rób tak. Nie rób tak. A ty co? Już się opierasz? Dobra. Yy, dajemy im jedzenie. Ja mu muszę tak oddawać, bo on nie potrafi jeść z yy, tego. No tam. <laughs> Jak to się nazywa? Z, yy, ze żłobu. O. Nie potrafi jeść po prostu ze żłoby. Że ze żłobu on kopie w ten żłób, on próbuje to wszystko rozwalić. Posuń się. Dobra, ty też masz na ziemię. No. I w ogóle mam nadzieję, że w kolejnym filmie pokażę wam naszą nową stajnię. Także musicie być na bieżąco i wyczekiwać. I co? O. Na razie tak nie mam w ogóle weny do nagrywania, dlatego mało filmów jest. Po prostu tak nie wiem. Nie mam pomysłów ani weny. I no. O. Kofi już dostaje paszę dla matki, dla matki, dla kobyły źrebnej i dla klaczy ze źrebakami. Już wiecie te wszystkie witaminy, żeby wspomóc ją tam w tej ciąży. Weź łap. Ze żłobu już jedzenie. Nie, Da Vinci. Tu. No.
No i co, taki obrządek wieczorny nagrywamy. Mam nadzieję, że lubicie takie filmy z wieczoru. Jak tutaj sobie ogarniam wszystko. Czyli w sumie to karmię je, daję siano. Czyli też karmię. I tak dalej, i tak dalej. I no. Hiro wraca pod koniec stycznia albo początek lutego. Chyba tak. Tutaj będzie dla Kofi. Kofi ogólnie bardzo mało je siana. Dużo zostawia. I mam wrażenie, że ona jest tak, że ona sobie zje, przestaje jeść, odpoczywa sobie, zaraz znowu sobie zje. No ale wszystko ma dobrze. Wszystko z nią jest dobrze, więc może po prostu nie lubi na chama jeść, tak jak inne żarłoki nasze. Budyń, chodź pokaż się! Chodź pokaż się! Chodź tutaj! Chodź tutaj! I cześć! Cześć, Budyniu! Słodziaczku ty mój! O, już się rozwala. Już się rozwala. Budynia będziemy też wysyłać na szkolenie. Jak już będzie mógł, tam od chyba któregoś miesiąca czy tam roku jest dla niego dostępne. Ja tam się nie pamiętam, no ale mama pamięta. Mamy teraz nie ma, więc wam niestety nie powiem dokładnie. No ale też coś na pewno wam pokażemy, powiemy. Jest taki crazol. Czasami ma takie dni, że gryzie, tak jak dzisiaj. A czasami jest taki fajny, potulny, nic nie robi. I dzisiaj znowu gryzie. No ale to jeszcze szczeniaczek jest mały. Byliśmy z nim wczoraj, no przedwczoraj na szczepieniu, tak, w sobotę. I powiem wam, że był taki spokojny na poczekalni. Było bardzo dużo osób, czekaliśmy półtorej godziny, jak nie dwie. No i siedział, nic nie robił w ogóle. Wywalone miał na wszystko dookoła. Piesek się koło niego położył. Taki fajny czarny labrador. Położył się koło niego, zaczął go wąchać, chciał się z nim bawić. A Budyń co? Budyń nic. Budyń sobie spał. Wam wstawię zdjęcia albo filmy.
Wcześniej zadzwonić i się umówić, bo tak to u nas się miesiąc czeka na
Mhm,
Aha, no to można je podać, wcześniej zapytać.
zabiegi. No, można go zaszczepić.
Będziemy weterynatora. Tak,
Wcześniej.
Znaczy
zaszczepione jest wszystko.
A, zaszczepiony jest.
szczepione wszystko ma. Mhm.
Tak.
No, to tylko jakieś odrobaczenie to tam też jest.
Mhm.
Też wszystko jest.
Wszystko już jest.
Też, też jest. Wszystko, wszystko.
Tak.
Powiedzieli nam, że dopiero po roku, nie? Dopiero następne szczepienie i odrobaczenie, nie?
Aha, aha, rozumiem.
Już trzy miesiące ma, także no.
No, no to jak powiedzmy sześć miesięcy też można sobie
Jakieś może jak mi się uda. Jak on to wykombinował, co on robił? Ciągle spał, no o tobie mówię! No o tobie mówię! Byczku mój! No, byczku ty mój! Byczku, ojeju! I co już, umiesz dawać łapę, nie? I siadać, i prosić. <laughs> Taki mądry jesteś piesek, tylko gryziesz. Głupiutki taki, chodź. Czasem jeszcze nie ogarnia do końca tych sztuczek, no to usiądź. Usiądź. Budyń! Halo. Usiądź. Dobry pies! Dobry! Dobry budyń! Dobry budyń! No. No chodź, wstań. Chodź. No chodź tu. No chodź tu. Usiądź. Usiądź. Nie proś. Usiądź. Budyń, zostaw ją. Usiądź. No i ona przyszła, już go rozprasza. Już teraz nie zrobi tak. No ale w każdym bądź razie coś tam już potrafi. Biegają, bawią się. Teraz psiutka ma do zabawy kolegę. Zobaczymy na jak długo, bo wiecie, że on będzie giga taki jak kucyk. Duży, albo nawet większy. Więc zobaczymy. I się bawi ciągle w sianie. Znowu się położy i się będzie bawić. To będzie nasz stajenny pies obronny. No jak wiecie co, znaczy, znaczy nie wiecie pewnie, bo mało jest ty, tych psów w Polsce, to w Turcji to są psy wykorzystywane do walki z wilkami. Oni im obcinają uszy, żeby żaden wilk im nie odgryzł, ani żadne inne zwierzę. I są wykorzystywane właśnie do walk. No i wiecie, tam możecie sobie zobaczyć na TikToku, wpisać Kangal Turkey. Ja wam wyskoczę, jakie one <laughs> są agresywne na tych filmikach, no ale on to taki nie będzie. No to, to akurat już będzie, wiecie, ciapa, oni tam szkolą specjalnie po to. Specjalnie po to. Chyba, że też będziesz zagryzać. Zagryzać, jakiegoś konia nam przytargasz do domu. Jakiegoś konia. Konia. Oj, no usiądź, no ślicznie. Poproś. Poproś, budyń. Czekajcie, musi się podrapać. Poproś, usiądź. Nie. Usiądź. No i idź ty. <laughs> Idź, co ty robisz? Zabawy. Na zabawy go wzięło teraz chłopaka. I tu kopnę se. Idziemy tutaj do naszych kucyków.
Ale pachnie to siano. <clears throat> W ogóle nie wiem, czy wiecie, jak pachnie siano kiszonka, ale ja tak lubię ogólnie zapach <laughs> siano kiszonki. Ostatnio byliśmy u mamy koleżanki, właśnie z ostatniego filmu, co chyba pokazałam wam tam kozy. To ona ma siano kiszonkę dla swoich koni i tam tak ładnie pachniało siano kiszonką. I mi się to przypomina z tym, jak u pani Darii Kobiernik byłam, robiłam trochę tam. I tam było bardzo dużo siano kiszonki i tak zawsze pachniało tym wszędzie dosłownie. I tylko z tego mi się kojarzy siano kiszonka. I z tym, jak czuję <laughs> siano kiszonkę, to tylko mi się to przypomina wszystko. Mm. Takie opowieści przy okazji. Na razie daję im, wiecie, pod boksy, żeby potem wrzucić, bo sobie zamiotę. Mm. Jeszcze wody nalać i wszystko. Budyń uciekł nam stąd. Poszedł sobie pewnie do psiutki. No. Oj. No i co mógł powiedzieć? Mogę wam was zaprosić na TikToka mojego i taty. U mnie wyświetli wam się tutaj dziś nazwa, ale roxy kropka tinker, dodać S, czyli Tinkers, a u taty jest chyba siwy zero zero siedem siwy, więc też macie tutaj nazwę wyświetloną, wyświetloną. I na Instagramy nasze was zapraszam. U mnie tutaj się wyświetli Roksana Droszcza krzyczy, a u taty co jest coś siwy, coś tam. <laughs> Nie pamiętam. No ale macie tutaj wyświetloną, więc sobie możecie nas zaobserwować na Instagramie. Od razu przepraszam za moją brak, mój brak aktywności, ale wiecie też, mam dużo nauki, mało z koniami robię przez ten czas, przez ten okres. No ale egzaminy w tym roku trzeba się trochę pouczyć, nie? Co? Ty się dusisz jak zwykle. Jak zwykle. O! Trzeba dać siana. O, bawią się. Psy. Warczą na siebie. Tu troszkę ci od coffee dam jeszcze, bo ona aż tyle nie zje. No, o, tyle. Nie za dużo.
Ona ma tyle porozwalanego siana w tym boksie. No co? Co, laska? <clears throat> Ten tam się dusi jak zwykle. Przy, przy pyłkach, przy dawaniu właśnie siana, to po prostu on tak kaszle. Co tam, niunia? Co tam, niunia? Niunia już bardziej się daje głaskać po głowie, po uszach. A wcześniej się nie dawała na początku. Na początku, nie? No, no niunia jesteś też taka fajna, taka fajna niunia. Nie podsiadłem, no ale... O, no tak, przytulaski na przytulaski ją wzięło. Kobietę. Matkę Polkę. Pokaż, jaki masz już brzuszek taki. Co, jeszcze przytulaski? Podrapciać cię? O, tutaj po głowie. Tutaj. <laughs> Co, niunia? Co, niunia? Niunia. No. Dobra, jedz, już się nie przeszkadzam. O. No, w ogóle musiałam zamknąć tak Baileysowi ten boks, bo znowu wypycha dupą. A jakby wypchał, to żeby po prostu nie otworzył. Bo nawet jak wypcha sobie deski, no to to tam ciul. Byleby nie otworzył, nie? Wtedy już będzie gorzej. <coughs> O, teraz będę kaszleć jak Da Vinci od tych pyłków tutaj z siana. Co tam, Da Vinci, ty tak kaszlesz? I najlepsze jest to, że on tak robi tylko właśnie ja albo jak je, albo jak jest dawane znowu siano. No co tam Iwej zaglądasz, niunia? Już ci będę dawać sionka. Już ci będę dawać sionka, szczurku ty mój. Szczurku ty. Ach. Pipo. Ruda, wredna małpa taka z niej. No już ci będę dawać, już będziesz miała sianko i do spania, nie? I do spania. Jeszcze trochę się przeprowadzacie, dziewczyny. Dziewczyny, i co tam? Co tam? Nie mam nic. No i ochroniarz spoko.
Kucykowi dajemy najpierw stąd. I reszta dla wrednej krowy. Odejdź. Odejdź. Niunia. Fuh. No zaraz ci tam dam wody. Pozabieram ci stamtąd siana. Bo ona ma dwa. Ten. Tam już w tamtym boksie będzie miała normalne. Ale tu po prostu jeszcze musi chwilę wytrzymać to. Wylejemy tą wodę. Miała świeżą. Co? Budyń! Budyń! Co tam? Iwej nie lubi w ogóle psów. Nie wiem, czy to mówiłam, czy nie. O, a teraz tak wpadam w pomysł, chcielibyście może takie fakty o naszych koniach? Tak po pięć faktów może? Napiszcie w komentarzu, no Jezus. Czy byście chcieli takie coś? Bo tak jak teraz sobie powiedziałam, że Iwej nie lubi psów, tak mi się wymyśliło. O Jezu, kichnę zaraz chyba. Albo nie? <coughs> Albo tak. Mm. A, na zdrowie, dziękuję. Dajemy wodę kucykowi najpierw. Kucyk, ty byś do, może do fryzjera poszedł. Na czyszczenie. To taki widzę brudas. Kto chce przyjechać kucyka wyczyścić? Piszcie. <laughs> Oj, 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 oj. No, wypadło mi, sorry. No sorry. Sorry, Iwej. Co powiesz mi ciekawego? Co mi powiesz, jakiego ty masz wąsika? W ogóle powiem wam, że Kofi i Iwej aż tak nie zarosły. Z Baileysa bardzo się sypie, ale też nie jest taki zarośnięty mega. No a w tym roku zima taka słaba. Widziałam też na grupach właśnie tam naszych tinkerowskich, że też większość tinkerów nie zarosła. Jak już zarosły, to tak fest, nie? No to tak konie się wtedy męczą. Z tym, jak jest u nas piętnaście stopni na plusie w zimę. Mają taki puch na minus piętnaście. No, no tak, Iwej, zgadzasz się z tym? Raz Iwej tak nam właśnie zarosła. To było w tamtym roku. Nie w dwa tysiące dwudziestym drugim, tylko w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Czyli dwa lata temu. Dwa lata temu, moja pięknutka. Moja pięknutka, śliczna, taki masz duży ten łeb. <clears throat> Chyba największy, co? Nie no, Da Vinci ma największy. Co?
O. No i to w sumie co? Myślę, że w tym filmie... No i Budyń się tam bawi, że w tym filmie byłoby to na tyle. Nie ma co przedłużać, gadać głupot. Już się z końmi też żegnamy. Także dobranoc, koniki, i do następnego filmu.